Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Gramy najprawdopodobniej na Araba. Abdulaziz. Oj, oj, dobra, to jest mój koniec, widzowie. Bump. Jest! Bump, nie, nie. Czemu to się dzieje za każdym razem? Jest! <laughs> Jest! W życiu się tak nie cieszyłem z wygranego meczu jak chyba teraz.
RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz itemy oraz kredyty w grze Rocket League. Na każdą platformę i z wieloma metodami płatności. Z kodem BRUZ otrzymasz 3% zniżki na każde możliwe zamówienie. Link do strony w opisie.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz i dzisiaj kończymy nasze 5 placementów, proszę państwa, jak widzicie nareszcie mamy po 1700, ale dzisiaj gramy jedynki. Dzisiaj gramy jedynki, zagramy sobie, oj, od razu nam znalazło przeciwnika, pamiętajcie, picie wody w te gorące dni. Mi się w ogóle lakier do włosów skończył, więc jak mi się rozwali fryzurka, to przez to, że nie została ona usztywniona. A w pierwszym meczu przechodzimy do czego? Do spotkania, ale auto mi samo skręciło do lewej strony, nie wiem czy widzieliście. I będzie przerąbane z tymi kick-offami, już to wiem, bo widzę, że gościu robi wave dash kick-offa, czyli ja nie potrafię tego kontrować, nie potrafię tego kontrować, będę musiał jakieś slow robić, jakieś magiczne fejki i strzelać z nich gole. O, na przykład to. Patrz, myk, piłka jakby do mnie jest i ze strzałem. I o to chodzi. I będziemy musieli... Dobra, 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 nie mów hop, póki nie przeskoczysz. I będziemy musieli właśnie robić takie zagrywki, ze względu na to, że ja każdego kick-offa przegram, a jak przegrywasz kick-offa, o inaczej, gdybym wygrywał kick-offy, to bym strzelał jeszcze więcej bramek, ale jest... No nie, ale jest problem z tymi kick-offami. 2-1, Bruz, ale dlaczego nie umiesz kick-offa? Bo nie nauczyłem się go, no po prostu jestem głąbem. O! Czekaj! Czekaj, bo strzelam kick-off gola! <laughs> Zrobiłem sobie tutaj fejka, bo on się tego raczej jeszcze nie spodziewa. O to mi chodzi. Pięknie. Weźmiemy sobie tą piłę do ściany. Nie damy się bumpnąć, bo odbijemy sobie ją na strzał. Sfejkujemy. Myk, bump. Muszę wziąć mu boost. Tak, boosta. O booście mówiłem. Fake. A, i gościu mi leciał na bumpa. Myślałem, że będzie robił flika nade mnie do boku, no ale niestety, więc to jest problematyka. No nie, no i kolejny kick-off. Ludzie, no ludzie, ludzie, ludzie! Dobra, myk. Slow, okej, slow wyszedł. Slow wyszedł. Raz, myk. I ze strzałem. Pięknie, 4-3. No popatrz, popatrz, wygrywam kick-offa, ja naprawdę jestem w stanie zrobić z tą piłką wszystko. Tylko teraz proszę, proszę, proszę. Nie, no ileż można? Muszę wrócić do bramy, bo nie zdążyłbym. Nie zdążyłbym na save'a, jakbym pojechał po tamtą setę. No i co? No jest zboosterowany, biedny Patryczek. Dobra, 31, to już nie jest źle. Dobra, szczęrzę go w tym miejscu.
Ah! Jakby przez to, że tak bardzo sromotnie. O. Dobra, dobra. Nie. Nie, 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 nie. Wróć, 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 Patryk. Wróć. Wróć. Nie, nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie się opanować. Dobra, slow do prawej strony. Mamy boosta znowu i mamy piłkę. Więc teraz tylko. No i fliczek. 5-4. No zobacz, wygram kick-offa. Patrz, wygrywam kick-offa, strzelam bramkę, rozumiesz? Wygrywam kick-offa, strzelam bramkę. Tylko trzeba powtarzalności trochę w tym. Jest! Nie. No nie, to było. Okej, on pojechał po setę. Jaki save? Nie wiem, czy zdążę do def. Ominąłem każdego padzika. A gościu. No nie, serio ominąłem każdego padzika. Muszę to wyklirować i liczyć na to, że on nie Dobra, seta za 2 sekundy. Dobra, zajebiście. Mam to. Mamy to, mamy to! No, perfekcyjne gówno. No. Jest, mam save'a. 10 boosta, weź tą setkę, gościu. Da, zajebiście, mamy to, mamy to. Tu musi być 7, tu musi być 7. Jest! No jest! Boże, ale się skupiłem. Ludzie, przecież to będzie jakaś dwucyfrówka, to jest chore. Dobra. Myk. O nie. O ja, kikikow. Dobra, backpassnę sobie to. Myk. I bierzemy tą piłkę. Zajebiście, mamy posiadanie. O to chodzi. Okej, okej. Okej, okej, let's go. 8-5, słuchajcie, tak się skupiam. Tak się skupiam. Dobra, podjedziemy do tej gały. 8-5, no i co? I Gickow? Nie no, kurwa. Bump. Jest! Bump! Nie! Nie! Czemu to się dzieje za każdym razem? Dobra, dam radę, dam radę. Okej, mamy to, mamy to, wygraliśmy kick-offa. Życie jest piękne. Teraz tylko strzelić bramę. 3 bramkowe prowadzenie. No zobacz, no zobacz, człowieku, zobacz! Zobacz to, kick-off goal, kick-off goal, kick-off goal, kick-off goal, kick-off goal. Ileż można? No i zajebiście. I trzymaj się, geniu. Fake. Dobra, mamy to.
Fake. Haha, mam się. Tylko że ja nie mam boosta. Boosta nie mam. Mam boosta. Jest, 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 jest. Nie, kurczę. Nie jest. Nie jest, bo gościu robi kontrę. Dobra, 50. Okej, okej, okej. I co on teraz? Co on teraz czaruje? Czarek czaruje. Challenge. Okej. Będę grał teraz jak Arab. Challenge. Okej. Ze strzałem. Okej. Okej, prawie. I co teraz? Co teraz? Muffinian? Nie no, nie dojdziesz do tego, nie ma szans. Clearek? Nie bumpuj mnie. Jezus, jak dobrze. On wziął tą setę? Nie wziął jej. Fake? Okej. Ale zepsułem. Ale zepsułem. Nie wiedziałem, co się dzieje przez chwilę. Nie, proszę, proszę. Jak to by było zajebiste. Tylko że Muffin myśli. Dobra, będę skakał do wszystkiego. Okej, clear no. 7 boosta. No to mamy przerąbane. Pojechał po setę. Myślisz, że podleci do góry? Nie podleciał, ale mamy to. Okej. Ja sobie to backpassnę, bo on się tego nie spodziewa. Przebijam to. Fejkuję go. Myk. I biorę sobie to na corner i gram na czas. Zajebiście. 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 Dawaj. Fake, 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 fake. Nie trafiam. Tak? O nie. Co ja robię? Po co ja gram jeszcze? Jest! Jest! Zwycięstwo! Boże, jedynki to jest taka tragedia dla mnie. Nie lubię tego. Nie lubię tego trybu, bo ja tu przegrywam kick-offami, no ludzie. Ileż można. Drugi mecz, proszę państwa, mistrz szachów 4D Tempo. Zobaczymy, jak gra ten zawodnik przegrany. A, już nawet nie będę zwracał na to uwagi. I ten meczyk pozwoliłem sobie pociąć, bo tutaj to był tak ohydny przeciwnik, grało mi się na niego tragicznie. Tutaj jakaś zwykła bramka. Później oczywiście standardowo, proszę państwa, tracimy kick-off gola, no nie miałem jak tego obronić. I później on mnie challenge'uje, bierze mi boosta, strzela bramkę, challenge'uje w jakimś totalnie głupim miejscu. No i teraz uwaga, seria z takich strzałów losowych typu z dupy. Tutaj jakiś aerial, tutaj po prostu zwykła bramka, bo gościu mi wjechał, tu strzał na pustą, tu znowu wjeżdżam chłopowi do bramki, bo gość mi znowu boosta w ogóle. I teraz majstersztyk, uwaga, wchodzi, no i wszedł nasz aerial bumping, także tutaj nieco się ucieszyłem. No i gościu, oczywiście przegrałem kick-offa, gościu z jump resetem, bardzo dobry strzał z jego strony. No i teraz myk, uwaga, może flick, aj nie tym razem, mamy fejka. No i mamy 6-4, no i tutaj następna brama, zrobiłem bardzo głupi challenge, gościu po prostu to spanishuje, 6-5. No i co, moi drodzy, myślicie, że to koniec? To nie koniec. Jednak przegrany. Not in.
In? Czy nie? Jest! <laughs> Jest! W życiu się tak nie cieszyłem z wygranego meczu jak chyba teraz. Boże święty, katorga! O! Przechodzę tą serię tylko dlatego, żeby placementy zbić. Kończ, kończ ten mecz, gościu. Kończ go. GG. Jezus Maria. Boże święty. Ja mam coś takiego, że gram na nich i nie wiem, co oni zrobią, bo nie gram jedynek i to jest tak unbelievable, nieprzewidywalne dla mnie. Oni stary skaczą do piłki, która jest nie do strzelenia, biorą piłkę, która jest nie do wzięcia. I jest to tak głupie, że działa, bo tak się gra jedynki i ja mam takie wtedy, co? Jak to? Przecież to jest bez sensu. A tu jest sens, bo jeżeli ja myślę, że to jest bez sensu, a on coś zrobi i później wymyśli z tego jeszcze kolejny krok i kolejny krok, to w rezultacie strzela mi bramkę, więc jako tako sens to miało. Także nie jestem w stanie wam wytłumaczyć, jak się teraz <laughs> cieszę, że na niego nie przegrałem, bo to jak bardzo głupio grał według mnie, oczywiście, no to tylko zostawiam dla siebie po prostu. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, gramy najprawdopodobniej na Araba. Albo po prostu mam już takie przeświadczenie, widząc pingi ludzi, którzy mają po 70 do 110 pingu. I zaraz zobaczymy, co się wydarzy w naszej grze. Mamy ceiling shota z jego strony. Dobra, myk, okej. Bierzemy tą piłę, wszystko fajnie. Okej, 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 okej. Rzucam krążkiem jak hokej, dziękuję, 1-1. Dużo miejsca mi zostawił na lewej stronie boiska, znaczy na lewej stronie bramki, więc no nie miał jak tego obronić tak naprawdę. Weźmiemy tą piłę, myk, podjazd, podjazd, dojazd, okej, kick-off. Kick-off jako tako nie przegrany, chociaż wezmę sobie tą setę. O nie. Zagrałem tak zwany bubel, bo myślałem, że gościu fliknie i wtedy bym wygrał to 50, ale on mnie sfejkował po prostu, więc no ten double jump nie był słuszny w tamtej sytuacji. 2-1 dla rywala, myk w porządku, ok, kick-off, ok, to bardzo ciekawe, dziękuję za bramkę. Dobra, kolejny kick-off, jazda, jazda z tym tematem, ej. Ok, będziemy musieli sobie to jakoś wziąć na dach. I 50. Okej, w porządku, w porządku, bo my mamy boosta. Bo my mamy boosta, on nie ma. I idealnie złapany jump reset, 3-2. No i przewaga rośnie. Tego kick-offa sobie sfejkujemy, bo wolę dostawać tą piłkę za darmo od nich, niżeli później się martwić, co się stanie po kick-offie. Okej, tak naprawdę mogę.
<laughs> Bardzo, bardzo ciekawa sytuacja, dziękuję za grę mojemu rywalowi. Przejdziemy sobie do... Ja nie wiem, stary, co się stało, ja przysięgam, nie wiem, co się stało. Piłka się zatrzymała, rozumiesz? Byliśmy w jakimś innym uniwersum. Dobra, trwa dołączanie do gry, wspaniale. No to przechodzimy od razu do następnej rozgrywki i pewnie trafimy Abdulaziz. Oj, oj, dobra, to jest mój koniec, widzowie. To jest mój koniec. Tutaj wchodzi drum and bassowa muzyka i zaczynamy napierdzielać. Flick. Mamy 1-0, proszę państwa. Na Abdulaziza. O chłopie. Dobra, dobra, trzeba się skupić, trzeba się skupić. Tu jest moc, tu jest moc, tu jest moc w tym meczu. Jazda, fokus. Myk. Kick-off. Kick-off przegrany oczywiście. Szybka cofka. Przebicie na backboard. On to strzeli, on to strzeli. On odda strzał. Jop. Ja to sejwuję. Muszę wziąć dwunastkę. Boost tutaj się jak najbardziej przyda. Okej. Odbijam to do ściany, żeby miał awkward. W porządku. On będzie miał flip. Mam to. Przebijam go. Tylko gościu sobie chyba weźmie setę. Nie weźmie sety. To znaczy, że muszę mu wziąć boosta. To jest priority. Wziąłem mu setę i teraz on ma flipa. O to chodzi. Zużył flipa, wezmę setę i teraz będziemy mieli przewagę taką, że ja mam piłkę, że ja stoję przy piłce. Myk. 50. Nie wykonał 50 na mnie. Z bumpem, z bumpem. Nie bumpnę, ale ma zero, ale ma zero, więc w dalszym ciągu jesteśmy na plus. Na plus jesteśmy w całej tej sytuacji, w całym tym dramacie. On to, nie wiem, czy sfejkuje, przebije to do mnie. Więc ja to po prostu przebiję do ściany. Przebijam to dalej, okej, nic się nie stało, wybuchliśmy, ale dalej będziemy mieli dobrą sytuację. Fake. Dobry strzał, dobry strzał, my bad, nie my bad. Ja tu powinienem to jakkolwiek wysejwować, jakkolwiek próbować skoczyć, tylko miałem 30 boosta i zastanawiałem się, czy on to kopnie w poprzeczkę, czy nie. Na nieszczęście dla nas strzelił bramę i mamy kick-off go. Chciałem powiedzieć, że mamy kick-off gola, ale nie trafił. Więc tak zwany cud nad Wisłą się wydarzył. Z bumpem, okej. No pusta brama, muszę tylko dojechać. Dobra, dotoczę ją. Mamy, mamy, proszę państwa, 2 do 1. Let's go, let's go, jazda, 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 jazda. Musimy to wygrać. Musimy to wygrać. Na Abdulaziza. Myk. Slow kick do prawej. Okej, dobry kick-off z jego strony. On jedzie po corner, w porządku. Szczędziemy go na raz. Nad nim idealnie, idealnie zagrane i strzelamy na 3 do 1. Pięknie, pięknie jedzie, pięknie jedzie. Idzie, idzie pod Beskidzie. <clears throat> Dobra, 3 do 1, 3 do 1. Fejka, myk tego takiego magicznego. Gościu mi piłkę oddaje, o to chodzi, o to chodzi. Żebyśmy ją mieli. I on chyba schange'uje teraz na raz. Nie schange'ował na raz. Abdul do cornera. Weźmiemy mu set. Ajajaj, wybuchliśmy. No to nie jest dobra nowinka dla nas. On jest up. No to blokujemy to. Nie wiem, czy nie próbować od razu strzelać. Nie, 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 to bez sensu. To bez sensu, on się cofnie. I fliczek. Okej, dobry challenge z jego strony. Nie wiem, gdzie on jest, tu jest, okej. Bump. O Jezus Maria, ale zagrałem fatalnie, fatalnie zagrane. Chciałem bumpnąć, ale jeszcze podbić piłkę, jeszcze podbić piłkę. Chciałem go zaskoczyć. No i 3-2, i 3-2, dobra. Go, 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 jazda. Myk. Do kick-offa, do prawej strony. Mamy kick-offa. Dobra, z fejkiem. Weźmiemy sobie boosta. Piłkę też nam odda. Fantastycznie. On to teraz sobie znowu nam piłkę odda. I on teraz do tego sturnuje, żeby nas zaskoczyć. Nie, nie zaskoczył nas. Ale hit, ale hit. Okej, on z tego będzie miał tylko reseta. Co? Jedź mi po setę. Aj, co? Co się stało? Ja mam chyba jakiegoś laga. Mam laga. On to strzeli czy nie? Dobra, przebiję. Nie damy się bumpnąć. 26 boosta. 26 boosta. Fake. I fliczek. Niestety, nie ma bramki. On to teraz zacznie dryblować? Nie, nie, przebije to. To może być in, nie będzie in. Zagramy to do ściany. Dobra, fake, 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 fake. Niby jestem przy piłce, fake, fake, niby jestem przy piłce. Low 50, wygrane. Wygrany low 50, bo będziemy mieli boosta. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. Do ścianki sobie zagramy, przebijemy go, w razie jakby wszedł na raz. I spróbujemy bumpnąć, nie udało się bumpnąć, weźmiemy mu setkę w takim razie i przebijemy to jeszcze, ok. Fejkujemy go, on nam piłkę oddaje, o to chodzi. Weźmiemy tą piłkę, weźmiemy sobie boosta, zaczekamy na jego hit. 50, 50, dobrze. I teraz tak, szybki pinch, żeby mieć pozycję na strzał, ok. On musi to save'ować, sfejkujemy go, żeby znowu przebił piłę, podbijemy to nad nim. I teraz tak, on ma awkward strasznie sytuację. On będzie musiał to oddawać. On ma zero boosta, on ma zero boosta, analiza sytuacji. Zero boosta, nie może nic zrobić. Nie może nic zrobić, gość. Nic nie może, nic nie może, nic nie może. Dobra, teraz będzie mógł. Dlatego flikniemy. Odda nam piłę. Nie! Nie wiedziałem, że jest tak blisko. My bad. My bad, my bad, my bad, my bad, my bad. 3-3. Huh! Fokus. Fokus na Arabka. Do prawej strony. Wygrany kick-off. Okej.
Z bumpem. Mamy to! Mamy to! Niech się dotoczy tylko. Dokulaj się! Huh, 4-3. Jezus Maria. Dobra, jazda, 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 jazda. Biała gwiazda. Wygrany kick-off znowu. Znowu go skontrowałem. Niewiarygodny. Skontrowałem kick-offa na Arabię. Znaczy, no. Ze strzałem? Z bumpem musimy próbować. Mamy bumpa! I na czas. Ja to mam gdzieś. Ja to mam gdzieś. Waszą opinię. Opinię internautów. Pięknie. I jest zwycięstwo! Boże, wygrałem na niego. Pięknie. Mua, idealnie. To, moi drodzy, przejdziemy chyba do ostatniego spotkania. No bo tutaj szał był. SSL-a wygrywamy. Ostatni mecz na placementach, proszę państwa. Ostatni mecz na placementach to będzie. No jaja były teraz. Teraz było grane. Teraz był tryhard, proszę państwa. Słuchajcie, szuka mi gry już 20 minut. Zdążyłem sprawdzić swoje wszystkie statystyki życiowe, więc nie znajdzie nam tej gry. Także nie wiem, czy ostatniego placementa jest sens grać, bo to no, szuka i szuka i szuka. Także na chwilę obecną mamy tyle, mamy MMR na poziomie SSL-a na chwilę obecną, bo sprawdzałem właśnie sobie na tych jedynkach, to jest 1359, także teoretycznie SSL-a po 9 grach bym wbił, zobaczymy, jak to będzie finalnie. To by było na tyle, moi drodzy, wydaje mi się, że to jest finish, no kurde, nie będziemy tyle czekać, 20 minut naprawdę czekam na grę, ja nie wiem, jak to się dzieje, ale no trochę jest czekania. Trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i do następnego.